Meble za zero złotych. Każdy z nas marzy o własnym, pięknie urządzonym mieszkaniu, którego wystrój zapierałby dech w piersiach i budził zazdrość wśród znajomych.
Koszt urządzenia takiego mieszkania pięćdziesięciodwumetrowego w Krakowie to jest minimum pięćdziesiąt tysięcy, przy założeniu, że mamy około tysiąca złotych na metr kwadratowy.
Tysiąc złotych za metr kwadratowy? Trzydziestoczteroletniego Jakuba z Krakowa, pracownika firmy ubezpieczeniowej, byłoby stać, ale to dla niego stanowczo za dużo. Jako że jest skutecznym agentem, niedawno dorobił się własnego M cztery. Jakub uważa się za osobę o wyrafinowanym guście i nie interesują go meble z sieciówek. Nie zamierza jednak wydawać fortuny na meble od znanych projektantów. Znalazł sposób, jak do swojego, jeszcze niezbyt przytulnego gniazdka sprowadzić prawdziwe meblowe perełki. Jakub sprawdza w sieci harmonogram wywozu śmieci wielkogabarytowych. Wybiera oczywiście tylko te najdroższe dzielnice Krakowa. Chce mieć pewność, że znalezione na miejscu towary będą najwyższej jakości. Następnie pilnuje, żeby na miejscu znaleźć się przed czasem ich wywozu. Nawet jeśli miałby przy tym przemoknąć do suchej nitki. No i voilà! Fotel ze stolikiem kawowym trafia prosto do jego nowego mieszkanka. Taki patent na urządzenie mieszkania wymaga cierpliwości, ale zyski są spektakularne. Za ten skórzany fotel w sklepie Kuba musiałby zapłacić około dwóch tysięcy, a za włoski kawowy stolik niebagatelną kwotę tysiąca złotych. Zarobił więc dziś okrąglutkie trzy kloce. Niestety takie perełki trafiają się niezwykle rzadko. Kuba miał wyjątkowe szczęście.